Hejka wszystkim, witam was bardzo, to bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmie. Dzisiaj przychodzę do was z oceną kolekcji. Na samym wstępie prosiłabym was o zostawienie łapkę w górę i suba na kanale. I właśnie dzisiaj kolekcja wlatuje we wtorek, ponieważ w sobotę wleciała nam ocena aktualizacji. E, nagrywam to ogólnie od razu po nagraniu tamtego filmu, ale no tak to właśnie wleci, więc ja już nie przedłużam i przejdźmy może do sklepu. Ogólnie mamy kolekcję A B C. Aha. E, I jest to kolekcja szkolna, tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj mamy taką sukienkę, jest ona w sumie spoko, więc ją kupię. Potem mamy bluzki, mamy taką bluzkę i taką. Ta mi się nie podoba, a ta jest w sumie taka sobie. Spódnica jest ładna, jednakże za szafira jej chyba nie będę kupywać. Dobra, pomińmy to. Mamy takie spodnie. Spodnie mi się bardzo podobają, więc je wezmę. Włosy mamy takie. Ogólnie, jeżeli mam być z wami szczera, włosy są nie najgorsze. Jeżeli bym miała kupić, to te, ale powiem wam, że no nie wiem, na chwilę obecną się wstrzymam z zakupem i kupię je ewentualnie, jak zostanie dzień do kolekcji, albo będę czatować tutaj na lumpie, może ktoś je będzie odsprzedawał po prostu w tańszej wersji, to wtedy je sobie po prostu tam wykupię, ale no na razie muszę się zastanowić. Tutaj mamy taki plecak, bardzo mnie to denerwuje, że po zdjęciu to mi zostaje. E, mamy taki plecak, on niezbyt mi się podoba. Kurtka jest koks. Kurtka to jest totalny sztos, więc ją bierzemy. Makijaż mamy taki, on mi się zbytnio nie podoba, więc go nie bierzemy. E, no i soczewki mi się nie podobają, tak. Więc w sumie kupiłam tylko trzy rzeczy, więc to naprawdę nie jest dużo. Dzisiaj nie będę oceniać kolekcji na męskim koncie, ocenimy sobie ją tylko na damskim. Więc zrobię wam looka na wizji. Szukam włosów, ponieważ wiem, jakie bym chciała. Tylko nie wiem, czy już je minęłam, czy ich nie minęłam, bo już je minęłam. Ogólnie, o, te chcę. Te włoski udało mi się wyrwać na lumpie za tysiaka. Yy, wydaje mi się, że w sumie się opłacało, choć z drugiej strony to nie wiem. Mi, ja tam nie narzekam, bierzemy je. Mamy takie kolczyki. One są chyba z prezentów, z tego co tutaj widzę. Ale dobra. Mamy też takie soczewki. Chciałabym zrobić taki look e, bardziej może kremowy, coś tego typu, no ale bądźmy ze sobą szczerzy, moje czarne soczewki to jest dla mnie zbawienie i je po prostu muszę mieć. Teraz wybierzemy sobie makijaż. Makijaż ja wezmę ten, bo, on, bo jest on bardzo, to bardzo ładny. I teraz gdybym miała te fashion, ubrałabym to i to. I by to wyglądało kozacko, ale że nie mam, to wezmę tylko sobie to. E, kurtki. Chciałam w sumie jakąś kurtkę wziąć i wzięłabym tutaj sobie kremową, ale w tym właśnie problem, że ja chyba żadnej kremowej nie mam, bo to mi tutaj się zbytnio nie podoba.
E, ten płaszcz mi tutaj zbytnio nie pasuje. A białego brać nie chciałam, ponieważ do tego chcę sobie ogólnie wziąć białą bluzkę. Więc no tak średnio, chyba że wezmę ten. A możemy w sumie wziąć i do tego weźmiemy moją ukochaną białą bluzkę. Ogólnie te perły też to zawsze używam do looków, które sobie myślę, że też użyjemy. Widziałam je, że ktoś je sprzedawał właśnie na lumpie za dziesięć szafirów. Nie chcę nic już mówić, no ale widziałam, więc wam tak mówię tutaj. Aha, bo ja mam te kolczyki. A czy je w ogóle widać? Tyle co nic. Dobra, to weźmiemy sobie moje perełki. Tutaj piękne, ukochane. Jeden z lepszych zakupów, jakie kiedyś zrobiłam. Okej, szminka. Dobra. Buty. Buty, moi drodzy, bo bym miała postać bez butów. I ewentualnie zaraz mogę zobaczyć jeszcze jakiś mm, dodatek. Myślę, że wygląda to nawet przyzwoicie. Zobaczymy, czy jakaś torba by mi tutaj zapasowała. Może ta? Myślę, że nie jest ona najgorsza jednak. Myślę, że wygląda nawet całkiem ok. Więc tak oto właśnie się prezentuje cały mój look z obecnej kolekcji. W sumie użyłam do niego tylko spodni chyba. Em, no ale co? Mam nadzieję, że luczek Wam się spodobał i no nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale. Ja będę się z Wami żegnać. To by było na tyle. Cześć i pa pa!